No dzień dobry, witam bardzo serdecznie w drugiej części przeprowadzki naszego malucha, naszego małego rudzielca od Joli. Zaraz wam tutaj dziewczynkę pokażę, bo dziewczyna jest już w tej klatce kilka dni, także się już tutaj oswoiła. Proszę bardzo, jest ona, jest jej sąsiad, no i zaraz ją wam tutaj pokażę. Bardzo ładna, sympatyczna dziewczynka. Dzisiaj sobie ją wyciągniemy, zważymy, zobaczymy, jak się prezentuje. Pójdę po jakiś środek na odrobaczenie, w sumie no jakiś tylko ten nasz fanbandezol, czy jak to się to tam nazywa, ta pasta. No i generalnie rzecz biorąc zobaczymy sobie, ile dziewczynka waży, odrobaczymy sobie ją zgodnie z wagą. No i będziemy śledzić, czy są jakieś przyrosty wagi, bo ostatnio tutaj oglądałem u jednego pana na filmiku właśnie, który ma króliczki, że te początkowe odrobaczenia w tym młodym wieku potem skutkują dużymi wzrostami. No mi najbardziej zależy, żeby dziewczynka była zdrowa, no a jak rośnie, to znaczy, że jest zdrowa. No troszeczkę urosła, nie wiem, jak ją zapamiętaliście w ostatnim odcinku, napiszcie w komentarzach, czy jest większa, czy nie. <laughs> Ogólnie bardzo sobie tutaj ścieli, wyciąga siano z góry, jak tu widać tutaj nam kładzie, ale no jak robi, tak niech robi. Tutaj oczywiście też zdarzają się bobeczki, słuchajcie, w środku, trzeba jej wysprzątać, nie wiem czy... No proszę bardzo, to ja cię tu karmię, dodaję ci takich smakołyków, a ty mi wszystko tutaj w ten, w ściółeczkę, tak? No nieładnie. Przed przejściem do następnej części odcinka chciałbym bardzo serdecznie podziękować Sebastianowi Kuc, który wsparł mnie ostatnio donatem w wysokości, słuchajcie, aż pięćdziesiąt złotych. Bardzo ci serdecznie dziękuję. Myślę, że na dniach sobie, bo muszę jeszcze przed świętami zrobić małe zapasy, pojedziemy sobie po zboże dla królików, no i za te pięć dyszek kupię zboże, także w imieniu swoim, jak i króliczków bardzo ci serdecznie dziękuję za wpłatę, no i pozdrawiam. A my jesteśmy u Jolanty, naszej pięknej burgundzkiej dziewczyny. Wyciągniemy sobie ją zaraz do borderu, wysprzątamy tutaj bo ściółkę, to ma już tak grubą, słuchajcie, aż się po prostu nie chce wierzyć, no ale póki był ten maluch u niej, to się nie dało za bardzo posprzątać. No jest aż tak wysoka ta ściółka, że już niewiele tej dziewczyny po prostu niewiele brakuje do <laughs> sufitu klatki, także jak sobie wysprzątamy, to po prostu będzie miała troszeczkę więcej miejsca. No i korzystając z okazji, jak ją wyciągnę, to sobie zobaczymy do uszek, bo coś ostatnio mi tutaj dziewczyna zaczęła czepać tą główką. No i trzeba będzie zerknąć, czy czasami po prostu dziewczyna nie będzie potrzebować paramektinu do łóżka, czy coś się tam czasami nie dzieje, ale to sobie zaraz zobaczymy. Co się tak przestraszyłaś? No chodź tu do mnie. No i wyciągnąłem naszą piękną Jolaśkę, duża samica, nie?
Fiu, fiu, ale bydle.
Ale nam urosła, troszeczkę już się odkuła po tym młodzieńcu, przybrała na wadze, chociaż ona tak koło szóstki to się klasycznie trzymała. Oczywiście tutaj drugi rudzielec. E, gdzie ty to tu chodzisz? Tola, chodź się tu przywitać. <laughs> Co ty to tutaj robisz? Co?
Ten mój rudzielec jeszcze czeka na spacer, ale zaraz sobie pójdziemy, tylko Joli wysprzątamy, odrobaczymy. Oczywiście jak trzeba będzie. No i na tego maluszka sobie zobaczymy. No, dawaj to ucho niedobre. No i dobra, pokaż Jola, ty dasz się zbadać, czy się nie dasz zbadać? Nie denerwuj się. No troszeczkę się chyba psem stresuje. Troszeczkę ją trzeba pogłaskać, żeby się dziewczynka nie bała. Mam nadzieję, że mi tutaj nie czmychnie. Pokaż uszko, pokaż. Zobaczmy sobie do środka. No słuchajcie, na pierwszy rzut oka to ja tu nic nie widzę. Jakiegoś nie... O, jest tam mały strupek. Jest mały strupek. No można dać dwójkę paramektinu do jednego i do drugiego. Tu coś widać? <laughs> Na kamerze nie będzie widać, ale wiecie co? Po prostu dam tak profilaktycznie zero przecinek dwa paramektinu do uszka, bo w tym jednym faktycznie widzę tam jakiś mały strupek się pojawił, więc może być już zalążek. Może być zalążek jakiegoś pasożyta, więc sobie po prostu weźmiemy i damy jej paramektin. No i potem sobie ją oglądniemy za jakiś tydzień czy dwa. No, na tą dziewczynę to są w ogóle takie plany, żeby ją dopuścić początkiem przyszłego roku, tak żeby po prostu miała młode gdzieś, no zobaczymy w ogóle jak będzie się prognoza po pokazywać na luty, na marzec, bo fajnie, żeby było na luty, aczkolwiek wiecie jaki ten luty lubi być taki przekłamany i żeby czasami nie było tak po prostu, że przyjdzie mróz minus piętnaście, jak, no oczywiście jakimś cudem, ale już nie takie lata były, że się jakieś anomalia działy. No i żeby po prostu iść za ciosem, bo ostatnio dziewczynka fajnie odchowała, poprzednio też fajnie odchowała, także na razie się spisuje na medal. No dobra, ja tymczasem idę do domu, bo muszę wziąć paramektin, muszę wziąć tą pastę na odrobaczenia, no i wyciągnąć bazę. Bazę, nie bazę, tylko wagę. <laughs> Tola, a ty byś została tutaj z króliczkami, zostałaby z króliczkami popilnować. No mam nadzieję, że mi nie czmychnie. Dobra, idę lepiej zabezpieczę tą, bo że nie wiem, co się będzie działo, a wiecie, człowiek będzie przynajmniej spokojny. No jeszcze jej nie ważyłem, dziewczynki, ale mam tutaj, słuchajcie, dwójeczkę paramektinu, także na jedno uszko pójdzie jeden strzał, na drugie uszko pójdzie drugi strzał, no i będziemy obserwować za tydzień, jak się te uszy prezentują, aczkolwiek tam jakieś drob-, naprawdę jakieś drobiazgi są, ale muszą być. Muszą być, bo widzę, że ona coś tym, to, tą główką rzadko, bo rzadko, ale tak wiecie, telepocze. <laughs> A tutaj jest waga już przygotowana, także zaraz wam powiem po zakończonych zabiegach, jak dziewczyna się prezentuje pod względem wagi, no i tak dalej. Ja nie chcę nic mówić, zważyłem ją przed chwilką. Dosyć nerwowo się zachowuje, no a taka niespokojna dziewczyna. I słuchajcie, ona waży około siedmiu kilo. Nie wiem, czy to po prostu nie jest za dużo, albo waga mnie przekłamuje. Ale no kurczę, No powiem szczerze, że jak ją podnoszę, to czuć ten ciężar, czuć ten ciężar. Nie wiem, czy to za dobrze. No dobra, przygotowuję sobie już pod zadaszonym miejscem wagę. Mam oczywiście resztę tutaj rzeczy, które będę potrzebował. Czyli co ja tu będę potrzebował? Tu mam tą pastę na odrobaczanie, a tutaj mam paramektinu jeszcze resztę. No i zostawię sobie na razie Jolę tutaj, niech sobie siedzi. Może ją przykryję, tak żeby mi czasami nie uciekła. No i idziemy po tego malucha.
The fires crackle, cocoa steam together in
No i mamy maluszka, słuchajcie, jeden osiem, także prawie, no jeden osiemdziesiąt, jeden osiemdziesiąt pięć, tak mniej więcej waga wskazuje, ona się troszeczkę nam tutaj rusza, ale no widzicie, jeden osiemdziesiąt cztery, no można przyjąć jeden osiemdziesiąt cztery, więc sobie ją y, odrobaczymy na dwa kilo, tak jakby miała dwa kilo. No fajna dziewczynka, no mi się wydaje, że troszeczkę urosła, bo wiecie, ja te króliczki to widzę codziennie po dwa razy. A co ty tutaj byś chciała mi zjeść? Folię? Ładnie to tak. Odrobaczymy sobie dzisiaj, no i zobaczymy za dwa tygodnie. Zważymy i zobaczymy, jaki skutek, przy-, jaki skutek przyniosło to odrobaczenie, czy faktycznie tak pójdzie jakoś niesamowicie do góry, jak to oglądałem. No ja generalnie rzecz biorąc odrobaczam króliki, króliki przed sezonem zielonym, czasami w trakcie dopiero zaczynam. No i zawsze na koniec sezonu zielonego odrobaczam. No tutaj jest mały wyjątek, bo mamy początek zimy. <laughs> Początek zimy i sobie tutaj odrobaczam malucha. Zobaczymy. No generalnie jeszcze chciałbym powiedzieć, że no ta dziewczyna mi skradła serce. No powiem szczerze, że akurat jeśli chodzi o nią, to jest tak uroczy, słuchajcie, królik. No jest taki przyjazny człowiekowi, nie boi się, odważna dziewczyna. No jak pierwszy raz ją wyciągałem z tej klatki od matki, no to troszeczkę się denerwowała, troszkę mnie tutaj podrapała, a teraz słuchajcie, no idzie jak normalnie laleczka na rękach. Tutaj widać, że coś już próbuje zgrzebnąć, chyba jej smakuje ta powłoka <laughs> z tego drzewa. No chyba by się przydała jakaś gałązka, tak? Z sosny albo z brzozy, albo z jakiegoś drzewka owocowego. Ostatnio jedna osoba pisała właśnie mi na pod filmem komentarz odnośnie właśnie tych gałązek. Bardzo dobry pomysł. Myślę, że w najbliższych dniach jeszcze się na działkę wybiorę. Tam mam gałązki z jabłoni. Także chętnie chyba przetestujemy. <laughs> No i dobra, już po akcji, słuchajcie, dostała dziewczynka zero dwa tego fanbandezolu, czy jak to tam dobrze się wymawiam, czy nie. <laughs> Ale no, że tak powiem, z oporami, ale zjadła. Jak już, że tak powiem, ta końcówka od szykaw-, od strzykawki weszła do buzi, no to już po prostu ładnie zlizała dziewczynka, tak? Teraz da się głaskać, a przedtem to jak chciałem cię nakarmić tym, to nie za bardzo, co? <laughs> No jest urocza dziewczyna, jest urocza. Jeszcze nie mam imienia dla niej, a to jest dziewczyna, która, słuchajcie, z nami zostanie. Będzie nową samicą w stadzie, takim głównym, podstawowym, jak to się mówi. Ale jest piękna jak laleczka. Popatrz maleńka, tam twoja mamuśka goni. <laughs> Ojejku, ojejku, jejku, jejku. Op, ale się normalnie tutaj wyrywa. Nie da, <laughs> nie da, żeby się trochę poprzytulać. No taka jesteś. No ja sobie tutaj troszeczkę dziewczynę zabezpieczyłem siatką, żeby czasami nie wyskoczyła, aczkolwiek chyba by nie wyskoczyła, nie? Jola, ty nie jesteś taka chyba. O. A idzie tu następna dziewczyna na przytulaski. Dobra, ja się biorę za robotę, idę tam dziewczynce wysprzątać. Zobaczymy w ogóle ile, ale coś czuję, że chyba z półtaczek gnojownika wyciągnę z tej jej, kurczę, klatki, bo już naprawdę dawno nie było takiego generalnego sprzątania. Tutaj jak widać tola, to, tole zbiera na czułości, ale nie będziemy się całować, ja nie jestem Popek ani Artur Szpilka, żeby się z psem całować. Ograniczmy te nasze kontakty, Tola, bo to idzie w złą stronę.
Carol softly sung again. Families gather, hearts are light on this Merry Christmas night. Jingle bells and mistletoe.
No i mamy to elegancko porobione. Palnikiem przejechałem, zwłaszcza tamten róg, bo tam się dziewczyna załatwiała. No i oczywiście sandezja, świeża słoma, no i idziemy po dziewczynę. Już nie ukrywam, tutaj nie obyło się od szarpania zębami klatki. Musiałem tutaj interweniować, bo dziewczynie się znudziło. Znudziło jej się siedzenie w klatce, tak? Ojejku, jejku, nie bój się, dziewczynko. No stresuje się, stresuje się. Tola!
Przecież to się w pale nie mieści.
No tutaj, no tutaj oczywiście Tola dozoruje moje roboty. Co byś chciała? Co? Też do klatki? Zwariowałaś? No mamy dziewczynkę. A się stresuje. Proszę mnie tu nie gryźć. No widzicie, jak się biedna stresuje. Zabieram cię do klatki. Tam już się uspokoisz. Biedaczek moja Jolusia. No i jest i ona, Jolanta. No i jak się czujesz? No musisz obwąchać, ja wiem. Ale widzicie, od razu ile się luzu zrobiło, jak się dziewczynie wysprzątało. Było, było sporo tego tutaj towaru, bo tak jak mówię, nie było takiego generalnego sprzątania, tylko samo takie podbieranie. No a generalnego sprzątania nie było przez to, że nie miałem w sumie gdzie tego maluszka wyciągnąć swego czasu. No teraz to już wiecie, ma swoją klatkę, jest gitara. Ja sobie tutaj już pozamykam ten swój bajzel. No i co? Ciemnota się robi, ciemno. Takie ostatnio mamy, słuchajcie, dni nie za bardzo, nie za fajne, jeśli chodzi o pogodę. Jak nie mgły, no to takie, wiecie, wszystko zachmurzone, aż chce się żyć. No i na koniec nasza, nasza dziewczynka jeszcze, nasza piękna dziewczynka, tutaj tu po tej naszej Joli. No ona tu będzie dopuszczana, myślę, że na wiosnę. No teraz ma trzy miesiące bodajże. Także będziemy mieli tak styczeń, luty, marzec, to będzie miała skończone sześć.
No i czyli kwiecień, no w maju ją dopuścimy. Zobaczymy też, jakie będą temperatury, żeby nam tutaj globalne ocieplenie nie wjechało. Nie było po trzydzieści stopni, no bo wtedy to będzie lipa. Ale póki co, powiem wam, pogoda się w Polsce robi taka, że można dopuszczać prawie cały rok. Kiedyś tak jak pytam się tutaj wujków, ciotków, to dopuszczali zawsze jak było ciepło w lato. Wiosna, lato, jesień, a teraz to kurczę, takie idealne temperatury to się robią w grudniu, bo teraz naprawdę jak ktoś dopuścił, teraz się króliki kocą, to mają normalnie temperaturę idealną. Nie to la? No i dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Dziękuję serdecznie za lajki. Ostatnio było sześćdziesiąt, znaczy jak patrzyłem ostatnio, to było pod ostatnim filmem sześćdziesiąt dziewięć lajków. Przypadek? Nie sądzę. Bardzo serdecznie dziękuję za komentarze, no i za ostatnie wsparcie od Sebastiana. Seba, jeszcze raz bardzo ci serdecznie dziękuję, aczkolwiek taka moja mała uwaga, jeśli chcecie wspierać, to raczej takimi drobniejszymi kwotami, zwłaszcza że zbliżają się święta, także zadbajcie przede wszystkim o siebie, o swoich najbliższych, a po wspieranie króliczków to wiecie tak, piątka, dyszka wystarczy, bo za to już idzie kupić kostkę siana czy kostkę słomy, także bardzo fajnie. Aczkolwiek no bardzo serdecznie dziękuję, kupimy zboże, pojedziemy myślę, że w najbliższych dniach przed świętami, tak żeby się zabezpieczyć, bo już mi tam faktycznie brakuje zboża. Chcesz coś na koniec powiedzieć? <laughs> Chyba nie bardzo. No, my idziemy z Tolą na spacer, tylko się muszę przebrać, bo wyglądam o jak wyglądam. To by było na tyle. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Widzimy się niebawem. Na pewno się spotkamy jeszcze przed świętami, więc nie życzę jeszcze wesołych świąt. Jeszcze zdążymy sobie pożyczyć. No i co? Do zobaczenia, do następnego. Cześć!